Działdowski Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zorganizował w ubiegły weekend szereg imprez sportowych. I choć z powodu pogody nie wszystkie doszły do skutku, to i tak każdy mógł znaleźć coś dla siebie. O szczegółach mówi dyrektor Grzegorz Kaszubski.
Na ten weekend mieliśmy za-, zaplanowane trzy imprezy sportowe. Pierwsza to jest tenis ziemny. Ze względu na to, że było bardzo dużo opadów, korty się nie nadawały, przekładamy to za tydzień. A więc sobota kolejna i Mistrzostwa Działdowa w singlu w tenisie ziemnym. Odbyły się natomiast wczoraj mistrzostw-, e, mistrz-, mistrzostwa w piłce siatkowej plażowej. Zgłosiło się pięć drużyn działdowskich. Grano każdy z każdym, z każdym, rozegrano dziesięć spotkań. No, turniej fajny, była pie-, przepiękna pogoda, a więc, y, turniej na niezłym poziomie. Byłem bardzo zadowolony, graliśmy od dziesiątej do godziny piętnastej. I proszę Państwa, dzisiejszy rajd rowerowy, w tamtym roku nie odbył się żaden, ani rodzinny rajd rowerowy, ani Cittaslow ostatnia niedziela września. W tym roku spróbujemy zorganizować ten rodzinny rajd rowerowy. Mamy wszystko zabezpieczone, jest dużo osób startujących, także myślę, że pogoda też nie jest, nie jest zbyt upalnie, dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery stopnie, także myślę, że rajd, e, nam wypali w dzi-, w dniu dzisiejszym, no i wszyscy szczęśliwie dojedziemy do, do mety.
Kolejne sportowe imprezy, w tym zaległy turniej tenisowy przed nami. O szczegółach będziemy informować na bieżąco.